W tym odcinku. Tak, ooo, przyjacielu, chyba... Au, kurde, mocne, mocne, dobra. Fiszur. <laughs> Fiszur, ja pierdzielę. Ale powiedziałem. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Cześć wam, czołem, z tej strony Jimmy J, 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 J. Witam was w kolejnym odcinku serii Splinter Cell Conviction. Tak jest, kolejny odcinek z serii Splinter Cell Conviction. No nie mogę się doczekać, co będzie dalej. W poprzednim odcinku zniszczyliśmy całkowicie korporację trzeciego wydziału. No widzieliście, straszny wybuch. Ale fajny, podoba mi się. Ale i, ale i okazało się, że nasz najlepszy przyjaciel Lambert, który nam pomagał w misjach w Chaos Terrory i chyba w Double Agent, co, co tego na pewno do, naprawdę nie jestem pewien. Okazało się, że dla dobra Wydziału Trzeciego upozorował śmierć naszej córki.
Not sure what you want. You don't need this stuff for a checkpoint.
No ładnie, ładnie.
Take a truck, sideways to block the sight, put a couple guys with guns there.
I ta furia sama. Piękna, piękna. Kurde, szkoda, że przez całą grę tak nie ma.
Sure, if you want the back end of your truck taken off when someone tries to run it.
Fajnie by było. Albo chociaż jak skończy się grę, to można by tak coś mieć.
There's this one op who didn't believe. Oh, for fuck's sake. Every time you pick up a fucking crate, it's like you gotta go back into the jungle, you gotta take us with you.
Czekaj, tędy mogę przejść? Bo dziurkę widzę.
Just...
Nie, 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 głupi błąd. Bardzo głupi. Okej. To co, to co chciałem, to wziąłem już. Karabinek i pistolet. Mój ulubiony. Hmm. Wiecie, tak właśnie zastanawiałem się, bo ogólnie w tym momencie wyłączyłem grę przy pierwszym odcinku nagrywania. Zastanowiłem się, hmm, dlaczego, dlaczego nie mam pokazane, że już przeszłem tę misję?
Where's this stuff going anyways?
Okazało się, że dokładnie ta misja to jest kontynuacja tamtej poprzedniej misji.
Going to the checkpoints downtown. You don't need this stuff for a checkpoint.
Ten właśnie pomnik Lincolna.
Just take a truck, put it sideways to block the sight, put a couple guys with guns there.
To jest jedna wielka, długa misja. No kurczę, no myślałem, że padnę, jak, jak o tym, jak o tym się dowiedziałem, no.
Sure. The back end of your truck taken off when someone tries to run it.
No kurde, no.
There's this one op who didn't believe. Oh, for fuck's sake.
Nie może być jakiś save pomiędzy tym. Nie, ale cóż.
Every time you pick up a fucking crate, it's like you gotta go back into the jungle, you gotta take us with you.
Okej, mamy tych trzech tutaj.
Just load the truck and eat a big meaty bowl and shut the fuck up, okay?
Jednego tutaj i tam dwóch pozostałych.
Fine.
Okej, tamten się odwrócił, ale nie na długo.
Damn, he talks a lot. He's still talking?
Ukrył się tam.
You know, he's talking, I ain't working.
Dobra. Okej, przejdziemy chyba... Nie przejdziemy.
Still going. I'm just gonna wait for him.
Dobra, ja mogę odwrócić uwagę tych.
Fucking lazy bastard.
Wysadzi ich? Tu jest całkiem sporo ich. No nie powiem, że nie. Okej, ci teraz zaczęli się ruszać. Co pogorszyło moją sprawę. Okej, w sumie nawet tędy bym nie przeszedł bokiem. Koło tych rur. A, jakby teraz zagrać? Coś tu jest takiego ciekawego? W sumie nie sprawdzałem koło ciężarówki.
Dobra, zaraz się zobaczy. Dobra, nie widać. Ten się odwróci blondas. Zaraz przejdziemy sobie tu, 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 tu. Okej. O, no jak ładnie. Ładne przejście. Okej, Mikołaj. Teraz tak, głębiej nie mogę wejść, tak?
I don't care. You need to tell me when you're gonna run another one of those goddamn tests.
Dobra. Krzaki ze ściany. O panie, panie! Kurde!
Holy!
Fisher, jakie ty masz reakcję! Dobra.
Ready to die, asshole?
Pewnie zginę. To na pewno jest pewne.
I'm out! Reload!
Aj, bez celowania to jest tak kiepski to jest sam.
Got a chance, asshole!
Okej, narobimy trochę hałasu na początku.
I can't see Fisher. Found us. Fuck! I can't believe it!
Nie mogę go strzelić? Mam go przesuwać?
Can't engage the contact. No visual.
Aha.
Sweep the area, find the target and take him out!
Man! Got a possible visual target.
Oj, oj, oj. Ale zaczął lagować.
Moved inside.
Sam, Mikołaj. Ale ten w podsadzku, nie? Okej, kolejny pad. siedemnaście pocisków do karabinku.
Target is concealed.
Ow, they're done! You hear me?
Okej, nie żyje.
Done! Might as well stop hiding. No, no fucking way, not now!
Dobra, ten nawala w tamto miejsce.
Do I look stupid to you?
On jest sam, tak?
No way am I going in there! Oh! Yes again, asshole! Fuck, I don't have time for this!
Opuść się sam, błagam cię. No, kurde.
Nice try, motherfucker!
Sam, sam nie, sam, sam nie pomyśli, nie?
But I... Shit, shit, shit! I don't believe this!
Żeby zejść na dół. Tylko ja muszę czymś spację. No dobra, dobra. Jest ładnie, jest ładnie.
You think I'm just gonna walk in there? Hell no! No, no fucking way, not now!
Cześć. Chyba coś masz dla mnie, prawda?
Getting a little cocky.
Masz dla mnie informację.
Tell me what I need to know, and I might not, not, not snap your neck.
Fuck you! I'm not afraid of you, Fisher!
O kurde.
Wrong answer.
Tak jest, zła odpowiedź. Fisher, czemu zrobiłeś, zrobił się żółty ekran? Fisher, będą brutalniejsze przesłania? <laughs> No w sumie nie, w sumie na samo wychodzi.
That's a weaponized E M P over there. How do I shut it down?
Don't know. And even if I did, I wouldn't tell you, asshole!
Funny. Now, tell me what I need to know.
No właśnie, powiedz co chcę wiedzieć. A może ci nie rozwalę drzwi głowy o drzwi tego pick-upa. Ej!
I don't know anything else.
Sam.
Oh, I swear!
Stop wasting my time.
Kurde, sam widzę, że wpadł w rytm. Tak, ooo, przyjacielu, chyba... Au, kurde, mocne, mocne, dobra.
If you don't know, who does?
Oh! Scientist! Brought over by Prentice! Inside the warehouse! Oh. Gonna be disposed of after the E M P goes off! She knows!
You don't say.
Ale no widzisz, przyjacielu, nie trzeba było być takim upierdliwym i natrętnym i no takim, no, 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 jakby to powiedzieć, stanowczym. Takim upartym. O, upartym, dobre słowo. Słowo, które powinienem powiedzieć jako pierwsze. A, bez powodu ta, ta rura tutaj nie jest. Okej, widzę generator E M P. Okej, wejście jest tylko jedno, więc sobie wejdziemy tutaj.
Test is successful. Testing Alpha now.
Zrobimy tak.
Test is a success.
Okej, to wystarczy tylko wrzucić na nich, więc dwójkę sobie zostawimy. E, któregoś z nich, o, tych dwóch oznaczymy sobie. Ładnie.
Test is successful.
Okej, ci są za daleko. Kurde, ten też. E, narobię hałasu. A mam jeszcze jedno wolne.
Test is a success.
Okej, dobra. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery!
Holy cow!
Pięknie, pięknie, pięknie.
The area's a no-go.
Co, już nie ma testing cztery, cztery?
We'll wait here.
Testing nine, testing trzy. Nie, tu nie ma. O panie.
Target spotted. Hold up. We'll wait for him here.
Sprytny Bolek. Ale ja to jest sprytniejszy.
Hold position. Say again.
Się schował.
Hold position.
No w końcu. Przyjaciel. Twardy byłeś.
Fan out and hold position. Oh, Fisher's right here!
Okej, nie żyje.
All right. Fisher's behind cover.
No, ale się schował pięknie.
Contact spotted.
No, w końcu. Nie było, nie było to tak spek- spektakularne, ale myślę, że nadrobiłem tym szybkim killem. Zajebiste to było. Okej, z tych tutaj to wszyscy. Zmienię sobie na ich karabinek, bo oni jednak coś mają amunicji. Ja już do tamtego karabinka nic nie mam. Znajdź naukowca.
Okej. Tutaj naukowca brak. Ewidentnie. Skok. Skok. Fisher, what the fuck. Okej. Tak, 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 tak. Bliziutko. Tak nisko. I siupujemy w dół. Ktoś tu jest? Kurde. W sumie zapomniałem o gdzie ma gogle sonarowe. Okej, tu jest czysto. Przejdziemy sobie bokiem, bokiem, bokiem. Nie mogę używać gogli sonarowych. Macie jakiś tutaj podfilm jest, tak?
No! Please don't!
How goddamn stupid are you? Did you really think I wouldn't notice you sabotaging those systems?
Please! I wasn't doing anything!
You weren't doing your job, and your job is the only reason you're still alive.
I'm sorry! I didn't mean to.
I'm sorry too, because you're out of chances.
Please don't kill me. Please don't kill me.
One more mistake, one more reason, and you're dead.
Hmm. Taki twardziej by ma stówę, co? A bez niej by raczej nie był taki twardy. Dobra. Zaraz się zabawimy, przyjacielu. Kitce. Kitkowaty jeden.
You think he's gonna come through here?
Kitty, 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 cat.
Makes the most sense. If he's here, he wants to deactivate Big Boy over the hammock.
Wow!
The best way to deactivate it is to come through here, so be seeing Fisher soon enough.
Kurde, nie mam egzekucji.
Fisher's overrated.
A, rura. Zawsze się coś tutaj znajdzie. Ładnie.
Like
Riots, fires, casualties with no hospitals in the city limits up and running.
Do góry ktoś jest? Nie, do góry nikogo nie ma.
No way for anyone but us to get them out. Choppers caught in the pulse zone crashing. And that thing they're doing at the White House. It's a lot to worry about.
The Colonel's got it covered.
No kurde.
Those third echelon tight out.
Jak tutaj się nie opuścimy.
Screw it up.
They've played it straight so far. Doesn't mean they can't screw us later.
Ci dopóki są w jednym miejscu, ja tu nic nie zrobię.
When we hit the shit, watch your back. You might just get a government bullet.
Bo zacznę coś podejrzewać. No teraz zacznę chodzić. Kurde, brakuje mi tego tutaj jednak szybkiej likwidacji. O tak, w sumie karabinka nie ma jak użyć. Tu jak pójdziemy do końca, to też nic nam nie pomoże.
Śmierć wysoka, ale ci mnie, ci mnie zobaczą i nie będę miał możliwości ucieczki. No, ci są dwaj. Jednego zabiję i będzie klops. Mojego planu.
You know what, Fisher? You're too late.
I got a possible fix.
Too late for her, and too late to stop what's going down. You might as well just give up and die, just like your little girl did. But don't worry, I'm gonna send you right to her.
Motherfucker! Fisher, move!
I'm hearing gunfire! Let's move!
No contact!
Dobra.
Repeat, no contact!
Masz rację. Brak kontaktu. Jestem niewidzialny.
No sign of movement. Keep an eye out from here.
I tak ma być.
What's that watch here?
Ajajaj.
Holy shit!
Dobra, wyjdź z tego.
Can anyone see him?
Teraz.
There! Poss-
Dobra, myślałem, że zginie od strzału w głowę.
No contact!
A jak się myliłem.
Repeat, no contact!
Dobra, trzeba dwa razy strzelać w głowę im. Bo mają hełmy, które mi tutaj kulę zatrzymują.
Fix on the target.
Na, na jeden pocisk, na szczęście. Dobra.
Shit! I'm gonna sit tight and see what happens.
Nie żyje. A ten teraz podleci do niego.
Fuck!
Aj, przyjacielu Fisheru.
Area.
Okej, nie żyje. Mamy jeszcze jakiegoś wroga? Nie mamy. To się opuścimy. Au. Fiszur. <laughs> Fiszur. <laughs> Fiszur, ja pierdzielę.
I'll stay here and keep an eye out.
Ale powiedziałem. Fiszur. Zajebiste.
Area's quiet. Still no sign of the target.
Od dzisiaj będziesz Fiszur. Jak nie będziesz Fiszur, tylko będziesz Fiszur. Fiszur, kanciastoporty. Nie no dobra, w sumie to już było złe.
You guys keep going. I'll stay here and stand guard.
Chyba się napiję, bo mi sucho w gardle. Ale suche.
Show yourself or she dies. You want her dead? Is that what you want?
Fucking Fisher's still alive. We better kill him before the detonation.
Nie, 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 nie.
You think you can hide from me?
I'm gonna keep watch from here.
Do you? Come on, what are you afraid of?
Myślę, że mogę cię zabić.
Stop playing games or she gets perforated!
I'll keep an eye out from here.
Jak w filmach.
Fisher's on the loose.
Come here, Fisher!
Ja bym od razu strzelił jej w główkę.
She's waiting for you!
War, he's gonna make fools of us. I'm gonna stand watch here.
I'm gonna stand guard here.
Little Denise is worried, Fisher! Show yourself!
Still searching! No sign of the hostile!
Mm.
Show me your face, Fisher, or she's dead!
I'll stand watch.
Mam pokazać mu gębę?
Mother! No visual on the contact. Can anyone advise?
Ha! Zdziwieni?
I think I got the target.
A jednak.
I got signs of a possible ambush. Dead ahead. Holding position. The area's compromised. We're gonna hold position here.
A skąd wiedzieliście, że ja tutaj jestem? Ale w sumie miło, miło. Przynajmniej nie widzicie mnie.
Stand by. We're gonna wait for him right here.
Za chwilę was zajdę od tyłu. I będzie kabum! Z karabinka rzecz jasna. W końcu po co, po coś mam te M P pięć?
I don't like the looks of this. Hold position.
M P pięć? Chyba tak.
Negative. No good. The area's compromised. Hold position. Hold position. We'll wait for the target here. Hey! Me! Area is a no-go. I'm holding position.
No, ten tutaj czeka nie wiadomo na co.
I'm looking at an ambush. Holding position.
Hello! Kompanieros. Przynajmniej sobie nabiłem szybkie zabicie. Dobra. Rozmawiamy. Co mam ciekawego do powiedzenia?
I don't know who you are or what you're doing here, but thank you. They were going to...
Save it. There's a weaponized E M P slung up a hundred yards from here. It's going to be activated tonight. Tell me how to stop it.
You can't. There's two generators on site. When they're activated, they'll juice the E M P, and then it'll discharge.
What's the catch?
If you take out one generator, the other one automatically flashes. Each of them alone is enough to trigger the pulse.
Hmm.
So I need to hit both at the same time.
Yes. Or else it goes off. Are you with a friend? Otherwise, there's no way.
There's always a way. Now you better go. Things are gonna get ugly around here.
It's going to get ugly everywhere.
<laughs> No, po twoich doświadczeniach mogę powiedzieć to samo. Po twoich. Bo po moich ja mówię, że jest zajebiście.
I'm sorry. There's nothing else I can tell you.
Dobra, wierzę ci. Teraz muszę tylko znaleźć generator. Czyli tamto jednak nie było generatorem. Uuu, soweczek. Przyda się bardzo. O ja je je, kabum! U M P czterdzieści pięć, M P pięć. Teraz boda-, bodajże A K. Bo nie A E K na pewno. Dobra, to sobie wybierzemy i to sobie ulepszymy. Kupujemy, kupujemy i kupujemy. Uuu, kurde. Celność to ma. Ale za zasięg kiepski.
Tu ma też celność, a tu ma celność nawet jeśli go nie ulepszyłem. A nie, jest ulepszony. Dobra, sorry, mój błąd. Ale jednak do, dlatego, że lubię U M P z Battlefielda trójeczki. To wezmę U M P. A pistolet chyba jest taki, jak wybierałem sobie, nie? Tego. Okej. Okej, spinam, idziemy do góry. Z karabinkiem, bo bezpieczniej. Gogle, gogle sonarowe nam coś mówią? Nic nie mówią. Cichosza. Ale jest za cicho. O wiele za cicho. Jak na tą grę. Okej, wspinamy się. Oh yeah, filmiczek.
Right about then, things started getting complicated. For some reason, Sarah was suspicious, but I'd managed to talk her into climbing into the chopper and had gone airborne to rendezvous with Sam. There were too many moving parts for things to go smoothly, and Sam didn't know what he was really up against. Tagging the generators that fed the E M P so I could take them out from the air, that was the least of it.
Ale zabawka. Ładna i duża. I dużo ochrony. Nie da się ukryć. Będzie ciężko, powiem wam szczerze. No ale w sumie nie aż tak mówiłem w myślach. I co wychodziło? Mission complete. O kurde. A ten to co? Pewnie ktoś ważny. Okej. Myślę, że to już... O kurde. Ino tylko Gatling Gun. Albo jakiś granat. O, ale byłoby fragów. Okej, ten tutaj nagle przyleciał. Teleportował się skubany. W sumie myślę, że już mogę na tym momencie skończyć, nie? Chyba tak. No, pomału będziemy kończyć, bo już jest pierwsza w nocy. <laughs> Ale się nagrałem w tą grę. Mm, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, moi nocny, nocni Markowie. A jeszcze ja jestem nocnym Markiem, bo nie mogę zasnąć. Więc tak, jestem przyzwyczajony. E, w sumie mi się odcinek, odcinek mi się misja bardzo podobała, w szczególności to, że e, wykonywałem te dwie misje pod rząd i wiem, co się działo przynajmniej. No. Co ja mogę jeszcze powiedzieć wam? Dobranoc! Jimmy J. Day! Spodobał Ci się film? Strzel łapkę w górę, to nic nie kosztuje. Coś Cię nim zaintrygowało? Napisz o tym w komentarzu. A jeśli chcesz śledzić dalej moje poczynania, kliknij przycisk subscribe, byś nie musiał dalej podglądać.